Dzień dobry. Hyundai Tucson. Miał być dwa odcinki, ale będzie w jednym odcinku dwie naprawy. Także szybko leci. Myślałem, że z tym Hyundaiem po prostu będzie więcej roboty, ale Hyundai Tucson 1.6 Turbo GDi i problem jest taki, że jest w komputerze silnika P0420, wydajność katalizatora poniżej progu. A przebieg tego pięknego auta, no bo to już jest takie nowsze auto, jak widzicie, jest 81 268 km. Także o, to już jest takie fajny ten samochodzik, bardzo ładny jest. Także to już jest ten taki nowoczesny. No i tutaj zostało wymieniona pompa wysokiego ciśnienia. A co się dzieje? Właśnie, co się dzieje w tym samochodzie? Przybywa oleju, ale to nie przybywa oleju, bo on se oleju nie produkuje, prawda? Tylko przybywa nam paliwa w oleju, czyli benzyny do oleju, co jest bardzo złe. Klient o tym wie i bardzo często musi wymieniać olej, bo potrafi mu nawet cały stan podwójny pojawić się dosyć szybko tego oleju. Więc często go wymienia, żeby nie zatrzeć silnika. Została wymieniona pompa wysokiego ciśnienia, zostały wymienione wtryskiwacze i dalej nic to nie dało. Ale jeżeli mamy P0420 błąd w tym samochodzie oraz zaniżoną moc, czyli no ja czuję, że ten samochód nie jedzie tak, jak powinien jechać, bo to jest 160 tam parę koni, powinno to naprawdę fajnie chodzić, ale tutaj jest no taki mulasty jest i ogólnie. No i te paliwo nam cały czas idzie do oleju, prawda? Czyli mamy but w podłogę, samochód za bardzo nie chce jechać i przybywa nam oleju i mamy błąd katalizatora. To już Wam pokazuję, co jest tego przyczyną, najczęstszą przyczyną właśnie w tych samochodach, w tych silnikach. Uruchomimy sobie naszą turbodymiarę. O, pyk. Nasza turbodymiara. Weźmiemy sobie lampkę i wchodzimy w dolot. I częstszą przyczyną jest tutaj taka rura dolotowa. O, taka ta gumowa. I tam nawet widać, jest taki czujnik. Zaraz Wam pokażę, jakoś może mi się to uda tak, żeby kamery nie zepsuć. O, i ten czujnik, jak widzicie, jest na nim olej. A tutaj już też widzicie, pojawia się dym. A z czego pojawia się dym? A dym pojawia się z uszkodzonej tej, o tutaj, tutaj jest taka rura do dolotu. I ta rura, o, już nam się pojawia dym. I ta rura najczęściej właśnie pęka tam na dole, od spodu i zaczyna nam tutaj łapać lewe powietrze oraz cały szwung, że tak powiem, z turbosprężarki, który leci tędy, tutaj, tam ma wpaść do intercoolera tą rurą, wylatuje nam na zewnątrz. No już widzicie, jest pełno dymu.
Jeszcze jakoś tak może lepiej pokażę. O, widać już dym i ta rura dosyć często strzela. I to jest właśnie przyczyna tego, o, już nam mocno dymi, że mamy P0420. Jeszcze sprawdziłem, zaraz sobie kamerą inspekcyjną wjedziemy do katalizatora. Pokażę Wam, że katalizator jest w stanie idealnym. Przy okazji jeszcze zmierzyłem kompresję 13,5 bara na wszystkich. Delikatne ryski tylko są na pierwszym cylindrze, nic nieznaczące. I tutaj katalizator jest sprawny, ale zaraz wjedziemy kamerą inspekcyjną jeszcze. I to jest bardzo częsta przyczyna, jeżeli macie właśnie taki problem. Błąd katalizatora. Katalizator jest ładny, oczywiście po wjechaniu kamerą inspekcyjną, bo katalizator musi być ładny i sprawny. Weźmiemy sobie kamerę. O, oczywiście od naszej marki Visixon. Polecam. O, pyk. Naprawdę fajne kamerki. O, i szybka akcja. O tam, z katalizatorem. Pyk. Jak widzicie, katalizator jest w stanie idealnym. Nic mu nie jest. To w tym momencie musicie szukać nieszczelności w dolocie. Czasami jeszcze ta rura się uszkadza, ta się uszkadza tutaj w tym miejscu. O tutaj, o tu, bo to nam dosyć mocno tak pracuje i tamtą rurę potrafi uszkodzić. Tu się też uszkadza, z tego tytułu ta rura się uszkadza, bo ten metalowy element jest mocowany tutaj bezpośrednio do silnika i on jest sztywny, a tutaj odbywa się cały ruch silnika na tej jednej rurze. I ta rura jest taka krótka. Citroen, przepraszam, wymyślił takie fajne rury. Tutaj w Citroenie są takie dwie rury do intercoolera i one są takie karbowane. Może tutaj gdzieś wrzucę jej zdjęcie tej rury. A tutaj po prostu, żeby było taniej, no to Hyundai Kia wymyślili sobie taką zwykłą rurę, tak? No i ta rura po prostu nie wytrzymuje tego tutaj, że ten silnik pracuje, na całych poduszkach nam się rusza, no i pęka. I to taka, można powiedzieć, standardowa przyczyna uszkodzenia. Także jeżeli macie taki błąd P0420, obniżoną moc silnika, która w komputerze nie ma błędu obniżonej mocy silnika. Chyba Wam pokazywałem, tak? Błędy, jakie są. O, mamy tylko, kamerka się nam, o, dokładnie. Wydajność katalizatora poniżej progu. I to jest tylko taki mamy błąd. Żadnego innego błędu nie mamy. No to wtedy wiecie już, gdzie szukać przyczyny. Najczęściej jest to gdzieś dziura w dolocie. No. I pan Eryk przyszedł, pozamawiał tam części, ale chciałbym, bo mamy tylko jeden mikrofon, ale to głośniej troszkę będziesz mówił. Zaczekajcie, ja się zbliżę. O. Powiedz mi, jak z Tą rurą jest, jeśli chodzi o rynek zakupu nowej.
Nowej?
No, chciałbym nową tą rurę, proszę pana, u pana kupić.
Dobrze. Jeżeli chodzi o hurtownię, Intercars wyświetla się brak. Hart nawet nie znajduje. Co tam jeszcze mamy?
Po oryginale Hart znalazł, tak, ale niedostępny.
Autopartner. Niedostępna.
I mówimy o zamiennikach, nie tylko oryginale, oryginale też. Oryginał, zamiennik i Gates, tak.
Głównie Gates. Szukamy. Co tam jeszcze? Autopartner nie widzi. Elite.
Nie widzi. Znaczy, nie ma.
Nie, nie ma. Nie ma.
No,
Interteam.
nie ma.
Nie, tu akurat nie widzi. To jest jedyna hurtownia, która nie widzi.
A, w ogóle tej rury.
W Warszawie mam jeszcze KTD.
Autoland. KTD też nie ma.
Nie ma i ja też nie ma.
Autoland też nie ma.
Myślę, że w KTD jakbyśmy zadzwonili,
To może chłopaki by nam oryginału.
to chłopaki mogliby coś znaleźć.
No ale...
Po jakichś swoich tam dojściach, po producentach.
Także widzicie, jak jest z dostępnością takich głupich części, jak zwykła rura.
Ale nie no, jest dostępna.
W serwisie? Nie wiadomo nawet, czy jest w serwisie.
W serwisie będzie dostępna, tylko nie wiadomo na kiedy.
A, no tak, no właśnie.
W serwisie musi być dostępna.
Tak, no będzie, ale nie wiadomo na kiedy. No także widzicie, takie głupie części. Także składamy ten samochód, dzisiaj już jest późno. To taki szybki znowuż vlog warsztatowy wyszedł, a ta BMK, kiedy będziesz w końcu ją składał?
Jutro z tobą.
Ja mam Forda jutro.
Jakiego Forda?
Cabrio.
Mhm. Jak kluczyki ci wezmę i schowam, to będziesz miał BMW.
To nie przyjdę do pracy.
<laughs> Nie.
Mogę, bo mogę.
Audi jutro.
A Audi mamy jeszcze jutro.
2.0 TDI.
2.0 TDI, tam będzie, tam jest jeszcze, ten samochód jest jeszcze na gwarancji. I panu w serwisie powiedzieli, żeby...
Nie, nie, nic się nie dzieje, jest wszystko dobrze, ale pan twierdzi, że głośniej chodzi silnik.
Że nie dzieje. Tak, mniej mocy ma, głośniej chodzi silnik, szarpie delikatnie. No i chciał to zweryfikować, co się dzieje.
I pan się zastanawia, czy nie wykupić sobie gwarancji rozszerzonej, no bo auto jest nowe, wzięte w leasingu.
Tak, czyli na pewno trzeba będzie kupić, jeżeli to jest Audi, gwarancję rozszerzoną. To jest pierwsza rzecz, którą się kupuje.
Albo oddać.
Albo oddać je i wziąć następne. Bo to są dobre samochody, ale do końca gwarancji, nie oszukujmy się.
Do końca leasingu.
I następne, czyli nie, do końca gwarancji.
Pierwszego leasingu.
I trzeba z nim uciekać. Dobra.
Ale leasing najczęściej bierzesz na 3 lata, gwarancję masz 3-letnią.
No, lub 100 tysięcy kilometrów, niecałe, tam 90 tysięcy kilometrów.
No i tak samo pisze się leasing i tyle.
No, dobra. To tymczasem taki krótki filmik, ale mam nadzieję, że treściwy, jeśli chodzi o awarię w tych samochodach, która dosyć często występuje. To co? Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!